Cześć! Słuchaj, przede wszystkim przepraszam, że ten odcinek nie pojawił się wczoraj, czyli w środę, tak jak powinien, jak co tydzień, i pojawi się dzisiaj, czyli w czwartek i to dosyć późno, ale miałem wczoraj problemy techniczne, no i nie wszystko niestety udaje się tak, jakby się chciało. Bardzo się starałem, ale niestety nie wyszło. Dzisiejszy odcinek będzie generalnie troszkę krótszy niż poprzednie, ale jest bardzo, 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 <laughs> bardzo ważny i naprawdę warto go obejrzeć. Warto się zapoznać z informacjami o nulach. W poprzednim odcinku był, czy nie w poprzednim, przepraszam, w przedpoprzednim odcinku, bo poprzedni to był taki test dla Ciebie, czyli w przedpoprzednim odcinku były informacje już początkowe na temat nula, a dzisiaj się dowiesz co nieco więcej na temat, jak sobie z nulem w bazie danych radzić, co z nim można zrobić, czy można się go pozbyć, czy on zawsze będzie problemem. Tego wszystkiego się dowiesz. I to jest bardzo, bardzo, naprawdę bardzo istotny element pracy z bazami danych. Obsługa nula, umiejętność radzenia sobie z nulami, czyli z wartościami nieokreślonymi w bazie. Dobrze? Pięknie. A więc co? A więc jeszcze jedno. Przypominam, że poniżej filmu jest link między innymi do JuniorPyta, to już o tym już kilka razy mówiłem i bardzo zachęcam do wejścia na grupę JuniorPyta, bo tam po prostu <laughs> będziemy Ci pomagali, jeżeli będziesz miał jakiekolwiek problemy. Jest również link do ankiety. Do ankiety, w której proszę o podanie pytań, jakie masz w związku ze SQL-em, ponieważ ten odcinek miało się to troszeczkę wszystko inaczej porozkładać. Następny odcinek miał być ostatnim odcinkiem, ale jeszcze nie będzie. W kolejnym odcinku, w przyszłą środę, mam nadzieję, będzie już coś niecoś na temat joinów, czyli na temat łączenia różnych tabel i wyciągania danych z połączonych tabel, czyli bardzo ważny element. A za 2 tygodnie będę odpowiadał na pytania. Na Twoje pytania, które zadasz mi w tej ankiecie. Na razie tych pytań jest bardzo niewiele, więc ja nie wiem, być może połączę ten przyszłotygodniowy odcinek, jeżeli tych pytań się nie pojawi więcej i zrobię zakończenie w ramach jednego odcinka. Natomiast jeśli by się jakieś pytania jeszcze pojawiły, ponownie link do ankiety z prośbą o pytania dotyczące SQL-a jest poniżej tego filmu. Bardzo proszę o wypełnienie. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, czegoś by się chciał jeszcze dowiedzieć, napisz tam. Bardzo Cię proszę, a ja z przyjemnością odpowiem na Twoje pytania. Dobrze, to co? To ruszamy do roboty, nie będę marnował Twojego czasu i zabieramy się do SQL-a. Co my tutaj mieliśmy ostatnio? Poczekaj, bo ja sobie muszę przypomnieć. Tak. A więc, no tak, przede wszystkim, słuchaj, nie wiem, czy pamiętasz, ale nie mogliśmy zastać naszego urzędnika. Ponieważ nie mogliśmy zastać naszego urzędnika, więc ja wrzuciłem Ci pewne pytania testowe. Nie wiem, czy wszyscy je zrobili, czy ktokolwiek je zrobił, bo nikt się do mnie nie zgłosił niestety. Trochę mi smutno z tego powodu, ale cóż, może po prostu tak świetnie sobie radzicie. Tak dobrze tłumaczę, że nie potrzebujecie mojej pomocy. No, w sumie to nawet lepiej dla mnie.
A co z urzędnikiem? No więc wyobraź sobie, że pan urzędnik, pan Antoś, zresztą on tak ma na imię, pan Antoś już nie jest urzędnikiem. Nie jest urzędnikiem. Przyszli smutni panowie i go zwolnili, ponieważ pan Antoś nie czytał napisów małym druczkiem, które były pod tymi wszystkimi prośbami o raport, o zestawienia. On miał do tych wszystkich raportów podejść w sposób bardziej optymistyczny. A on wysyłał dokładnie to, co wyszło z bazy. I to było bardzo niedobre, bardzo się panom nie podobało i Antoś już nie jest urzędnikiem. Ale Antoś dostał natychmiast nową fuchę i Antoś w tej chwili współpracuje z Wielką Orkiestrą i pomaga im zdobywać faktyczne, rzeczywiste, rzetelne informacje dotyczące pandemii, dotyczące sprzętu w szpitalach. A ponieważ Antoś został wyprowadzony ze swojego biura w momencie, kiedy akurat w kieszeni miał pen z kopią bezpieczeństwa bazy i akurat chciał go schować do sejfu i mu się to nie udało, więc Antoś ma dostęp do danych. Ma dostęp do danych i kontynuuje swoją pracę, ale w tej chwili już w maksymalnie rzetelny sposób i dla wspólnego dobra i ma nadzieję, że coś z tego wyjdzie. No dobrze. Pamiętasz, w tam poprzednim, przedostatnim odcinku rozmawialiśmy na temat nuli. Koniec odcinka to były nule. Ja coś Ci przypomnę, jestem już w bazie danych tutaj, nie będę i przypominam Ci, jak można było wyszukać wartości nulowe w bazie. Pamiętasz? Dodaliśmy pole active i w tym polu active miała być zawarta informacja, czy dany szpital jest aktywny, czy może jest w czasie kwarantanny. I to było dodane do bazy pole, znaczy do tabeli konkretnie pole typu boolean, pole o nazwie active i tam się pojawiły nule. Jak można było je znaleźć? Tak można je było znaleźć. W porządku? A jak można było znaleźć pola, które nie są nulami? No to myślę, że już powinieneś wiedzieć. Po prostu dodajemy not przed nulem i problem rozwiązany, mamy not nulla. I jak widzisz, mamy jeden wiersz, jeden taki szpital, który jest nieaktywny aktualnie. No dobra, ale no te nule to są takie trochę irytujące, prawda? Bo to trzeba pamiętać, że w tym polu mogą być nule i się zastanawiać, a co by było, gdyby tam nie było tych nuli, a może ten nul można się pozbyć. Bo prawda jest taka, że jeżeli tworzysz, znaczy inaczej, albo tworzysz bazę, albo jeżeli pracujesz na jakiejś bazie, to jeżeli wiesz o tym, że w polu mogą wystąpić nule, to możesz się do tego odpowiednio przygotować. Problem pojawia się wtedy, kiedy ty nie masz pewności, czy w bazie są nule, czy ich nie ma i trzeba się w odpowiedni sposób zabezpieczyć. Jak to można zrobić? Już Ci pokazuję. Generalnie Postgres posiada konkretną funkcję, która pomaga w obsłudze nulów. Ona się nazywa chyba coalesce. Ja nie wiem, jak się to wymawia, ale zaraz Ci napiszę. Ok? I jak się z tego używa? Już Ci pokazuję. Ja nigdy nie wiem, jak to się pisze, także nie przejmuj się. Generalnie rzadko tego używam. Przeważnie w bazie nie mam nuli, więc nie muszę, ale jeśli używam, to sprawdzam w dokumentacji, jak się to pisze.
OK. Zobacz, taki dziwny zapis i zadziałał. I o co w tym chodzi? Więc select gwiazdka from suppliers to doskonale wiesz, o co chodzi, where też wiesz. I pojawia się nasza nowa funkcja i ona ma dwa argumenty. Pierwszym argumentem jest pole, w którym zakładasz, że może wystąpić null. Dobrze? A drugi argument to jest wartość, jaką ta funkcja ma zwrócić, jeśli null faktycznie wystąpił. I teraz możesz zauważyć, że jest where i od razu ten, ale o co tu chodzi? Bo ponieważ pole active jest polem booleanowskim, czyli zwraca true albo false, więc ta nasza funkcja, jeśli wartość jest nulem, czyli jeżeli to pole jest z nulem, zwraca true. Czyli całe to wyrażenie zwraca true, czyli tak naprawdę nie musimy już nic więcej robić i to jest po prostu warunek do naszego where'a, który zwróci true wtedy, kiedy pole było nulem. Czyli tutaj widzisz, gdzie active jest pusty, tutaj te wartości są puste, nic nie ma, to są pola nulowe i one zostały zwrócone właśnie dzięki temu zapytaniu. Musisz pamiętać, że jak używasz tej funkcji, to ta druga wartość, to wartość domyślna, ona musi być zgodna z typem, w jakim jest zdefiniowane pole. W naszym przypadku pole active to jest pole booleanowskie i w związku z czym tutaj może być zwracane albo true, albo false. Gdyby to był string, to można wartość pustą, dowolną wartość w zasadzie zwrócić i tak dalej. Gdyby to był integer, to można liczbę zwrócić. Jak potrzebujesz, jak ci to będzie pasowało w danym momencie, taką wartość możesz zwrócić i w ten sposób można sobie radzić z nulem. Między innymi. Między innymi, bo to nie jest jedyne rozwiązanie. No dobra, no ale to jak inaczej można sobie poradzić z nulami? No, na przykład można się ich z bazy pozbyć, dobrze? Pozbędźmy się ich z bazy. Ok. I teraz zwróć uwagę, że ja popełniłem karygodny błąd. Karygodny błąd, zapomniałem o transakcji. Jak to powinienem zrobić? Oczywiście powinienem zrobić begin, wykonać operację i commit. Tak? Tak to powinno wyglądać. Ja tego nie zrobiłem, ale mam do Ciebie pytanie. Ja mam do Ciebie pytanie, czy Ty pamiętasz, co miałbym zrobić, gdyby operacja się nie udała? Jak cofnąć operację wykonaną? Bo przypominam, że commit to jest zatwierdzenie wykonanej operacji. A gdyby operacja nie wyszła i chciał ją cofnąć, to co się wpisuje, pamiętasz? Jak nie, to tutaj powyżej będzie link do odcinka, w którym to było opisywane, dobrze? To jest naprawdę bardzo ważne. Ja przepraszam, że ja teraz tego nie wpisałem, zapomniałem, no. Jest baza testowa, to odruchowo już takie rzeczy robię i nie robię transakcji, ale normalnie na produkcyjnym serwerze naprawdę trzeba pamiętać o transakcjach, nie można o tym zapominać. Dobrze. I co teraz mamy? No to zobaczmy sobie, jak ta nasza baza teraz wygląda.
Widzisz wszystkie, wszystkie, wszystkie wiersze poza jednym, czyli poza tym szpitalem o identyfikatorze ósmym, w którym mamy tą kwarantannę. Wszystkie inne wartości w polu active są ustawione w tej chwili na true. No to jest ta literka T, to jest odpowiednik true. No dobrze, ale co nam w gruncie rzeczy nic w tym momencie nie daje, ponieważ jeśli ktoś wpisze kolejną wartość, doda kolejny wiersz, to jeśli nie ustawi tej wartości active, a może tego nie zrobić, może dodać insert bez ustawienia active'a, to ten active znowu będzie null. No dobrze, ale czy można temu zapobiec? Tak, można temu zapobiec. I pozwól, że pokażę Ci, w jaki sposób. Żeby temu zapobiec generalnie, to należy zmienić definicję naszej tabeli. Jak nasza tabela wygląda w tej chwili? Tak wygląda nasza tabela. No mamy jaka jest kolumna, jaki typ. To jest akurat nieistotne w tym momencie, czy mogą być w niej nule i jaka jest wartość domyślna. I popatrz, to jest bardzo, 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 bardzo ważne, bo my już mamy w kolumnie Hospital ID informację o tym, że ona nie może być nulem. Dobra, no to jeżeli mamy taką informację, no to może w polu active też tak można zrobić. Można. Jak najbardziej i zaraz to zrobimy. Ale zrobimy coś jeszcze. Zwróć uwagę, że mamy jeszcze taką wartość jak default. I my sobie tego defaulta ustawimy. Ustawimy sobie tego defaulta na true. W rezultacie za każdym razem, kiedy ktoś wprowadzi nowy wiersz do tej tabeli i nie ustawi wartości active, bo można dodać nowy wiersz nie ustawiając wszystkich pól, wówczas zostanie ustawiona wartość domyślna i to będzie true. I jak to możemy zrobić, żeby to skonfigurować? Już Ci pokazuję. Tym razem nie zapomnę o transakcji. To mam pierwsze. Pamiętasz altera, przy pomocy którego zmienialiśmy już wcześniej schemę, dodawaliśmy kolumnę? Właśnie jego można też użyć do zmiany informacji w istniejącej już schemie, nie tylko do dodawania nowych kolumn, ale do wykonywania wielu różnych rzeczy. I w tym momencie dodałem do pola active wartość domyślną. Zobaczmy, jak to wygląda. Widzisz? Pojawiło się w defaulcie wartość true, czyli będzie się zachowywała ta tabela w tej chwili, tak jak mówiłem. Jeśli ktoś zainsertuje do bazy wiersz, który nie będzie miał ustawionej wartości dla pola active, to ta wartość będzie z automatu true. Ale teraz jeszcze trzeba zabezpieczyć się przed możliwością dorzucenia ręcznego nula do tej wartości, bo w tej chwili można by było zrobić na przykład update i zrobić takiego update'a.
Tak? Można by było zrobić update'a dla tabeli supplies, ustawić pole active na nulla, wszędzie tam, gdzie jest w tej chwili true, czyli gdzie jest aktywne. Mógłbym to zrobić, nie byłoby żadnego problemu z tym. A my chcemy, żeby takiej możliwości nie było, żeby nie można było w tej tabeli, w tym konkretnym polu używać nulla. Jak się tego pozbywamy? Ponownie alterem, tylko set. Tylko ustawiłem set default. Przepraszam, bez defaulta. A on nawet zadziałał. Więc ustawiłem set not null. Jak teraz wygląda tabela? Mamy. Namieszałem, namieszałem, zaraz poprawię. O. No i teraz jest dokładnie tak, jak powinno wyglądać. Mamy wartość aktywną, znaczy wartość, przepraszam, kolumnę active i mamy, ona jest, nie można w niej umieszczać nuli i jest jednocześnie ma wartość domyślną true. I teraz commitujemy. Mamy wartość skommitowaną. No to sprawdźmy, czy można to ustawić tego nula, czy nie. No nie, jak widzisz, nie wyskoczył komunikat błędu, że nie można. Ale to jeszcze nie wszystko, bo gdybyś chciał ustawić to not null, ten alter table not null, w momencie, kiedy w tabeli były nule, czyli przed tym update'em, który wykonaliśmy tutaj, gdzie zamieniliśmy wszystkie nule na wartość true, pamiętasz? Zrobiliśmy takiego update'a, gdzie <clears throat> wszystkie pola, które zawierały wartość null, zamieniliśmy na true. Gdybyśmy tego nie zrobili, gdyby w bazie znajdowały się nule, to ta operacja, czyli tu, o, czyli ustawienie, uniemożliwienie wpisywania nuli w tym wierszu nie udałaby się i wyskoczyłby nam taki komunikat błędu. Ja Ci go wkleję, bo nie mam go jak zasymulować w tej chwili. Pojawiłby się taki komunikat błędu i to by znaczyło, że usiłujesz ustawić not nulla dla kolumny, w której znajdują się wartości nulowe. Czyli musisz zrobić to, co my zrobiliśmy wcześniej, czyli przy pomocy update'a pozbyć się tych nuli z tego wiersza. Dopiero wtedy można mu ustawić not nulla. Ok, słuchaj, bo to wszystko na dzisiaj, co chciałem Ci opowiedzieć. To i tak trochę tego materiału było.
Jak mówiłem, zabawa z nulami potrafi być uciążliwa, upierdliwa i nule potrafią nieźle dać w dupę. To znaczy, jeśli jesteś osobą, która po prostu zagląda do bazy sobie i pracuje na samej bazie, to to jest jeszcze do ogarnięcia. Problemy pojawiają się wtedy, kiedy piszesz kod działający z daną bazą i nie uwzględnisz tego, że w danym polu mogą być nule, no bo wtedy <laughs> mogą wyskakiwać dziwne kwiatki, łącznie z exceptionami i tym podobne. Dlatego trzeba dokładnie wiedzieć, jak jest zaprojektowana dana baza, jakie wartości mogą być w wierszach, jak z tych wierszy korzystać, bo bez tego można się przejechać. Ok, to wszystko. Dziękuję Ci pięknie w tym środowo-czwartkowym wydaniu dla świeżaka i do zobaczenia. Do zobaczenia może jutro, może za tydzień. Jak wolisz, jak Ci będzie pasowało. To zależy wyłącznie od Ciebie. Ja tutaj jestem i nagrywam dla Ciebie specjalnie. To wszystko. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia. Pa, pa.